Cudowne Boże Słowo ożywia mnie na nowo. Cudowne Boże Słowo, Boże Słowo. Cudowne słowo z Księgi Estery. Wiele mogłem skorzystać z pierwszego rozdziału. Wziąłem sobie radę, że jak są trudne sprawy małżeńskie, król poszedł do 7 swoich radców prawnych, aby udzielili mu rady, że żona nie posłuchała go, kiedy ją zawezwał. Król Dawid też miał takiego radcę, że to, co ten radca mu powiedział, było jak wyrocznią Bożą. Ale my w Panu Jezusie Chrystusie mamy wszelką radę, wszelką wskazówkę, ponieważ Pan Jezus chce, abyśmy Go prosili, abyśmy się modlili, abyśmy kołatali. Proście, powiedział Pan Jezus, o radę, proście o wskazówkę, kołatajcie, szukajcie, a znajdziecie. A apostołowie mówią do nas, chrześcijan, wszelką troskę, wszelkie zapytanie złóżcie w modlitwie i w błaganiu Panu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc. Czyż to nie jest cudowne, że mamy radców prawnych? Pan Jezus jest największym radcą. On jest alfa i omega we wszystkich dziedzinach. Wszystko możesz Mu powiedzieć. W drugim rozdziale my czytamy, że królowa Estera i wiele innych kobiet, które starały się o ten urząd królewski, przygotowywały się przez rok czasu, smarując się mirą, balsamami, pół roku mirą, pół roku balsamami. I my również przygotowywujemy się na spotkanie Króla Królów i się przygotowywujemy. I Pan Jezus powiedział: jeżeli ja przyjdę na ziemię po Kościół, My czytamy w Słowie Bożym, że Pan Jezus przyjdzie na powietrze, to tak jakbyśmy mieli magnes. No i magnes tylko przyciągnie gwoździe stalowe. Aluminiowe nie przyciągnie, miedziane nie przyciągnie, drewniane też nie przyciągnie. Pan Jezus przyjdzie po swoich. Ale Pan Jezus powiedział, czy znajdę wiarę, jak przyjdę? I wiara jest ze słuchania Słowa Bożego. My się przygotowywujemy jak mądra panna, tamte panny, które miały zostać wybrane za królową, za żoną Ahaszwerosza, się przygotowywały, miały do dyspozycji różne ozdoby, balsamy. A my się przygotowywujemy, trwając w Słowie Bożym, napełniając ten nasz spichlerz, serce Słowem Bożym. Czytamy w trzecim rozdziale, że kiedy my tak będziemy trwać w naszym Panu, to zły będzie robił wszystko, aby nam przeszkodzić w tym. A więc świat, szatan i nasze ciało będą przeszkadzały w tym. I również Haman był przeszkodą. Byli eunuchowie, którzy chcieli zgładzić króla. Są różne przeszkody w naszym życiu, ale my nie musimy się bać, ponieważ nie dał nam Bóg ducha strachu i lęku, ale odwagi, miłości i trzeźwego myślenia. Dlatego nie bójmy się, nie bójmy się, nie lękajmy się. I w przypadku królowej Estery ona poprosiła swoich przyjaciół i swojego wujka o modlitwę i o post, aby tą trudną sprawę i to zarządzenie, aby to wyprosić u Boga i u króla, aby było zmienione. I nasz Bóg, On jest w trudnościach wyspecjalizowany. Tam, gdzie jest najciężej, to to jest najlżej dla naszego miłego Boga. Dlatego nie martwmy się, nie bójmy się. Sprawa została rozwiązana. Pan Bóg wysłuchał i zło obrócił w dobre. I było wiele z tego radości. I ta księga Estery napawa nas takim entuzjazmem, radością, poucza nas każdy rozdział, abyśmy my ufali Bogu, że On wszystko dobrze uczyni. Powierz Panu drogę swoją, zaufaj Mu, a On, nasz Pan i Bóg, wszystko, nie 999 z 1000 spraw, ale wszystko, to jest 999 plus ta jedna. Wszystko dobrze uczyni. Amen.
W 9 rozdziale Księgi Estery czytamy, że troska zamieniła się w radość, a żałoba w dzień pomyślny. Halleluja.